Dzień drugi Mistrzostw Mechaników. Będzie się działo!
Trzy, dwa, jeden!
Bardzo fajnie. Był na początku delikatny stresik, ale później już było wszystko na luzaku. Poszło bardzo fajnie. Miejmy nadzieję, że będzie pierwsze miejsce, jak nie pierwsze, to stypendium.
Wrażenia na pewno są bardzo dobre, było zero stresu, naprawdę e, poszło mi bardzo dobrze.
Pierwszy raz mieliśmy doświadczenie takie w ogóle z tym, że wszystko robiliśmy sami, bez pomocy.
Konkurencja okazała się być wyjątkowo łatwą dla części e, zawodników, natomiast dla dużej grupy była to całkowita nowość i widać to było w samym procesie ich pracy.
Jesteśmy pozytywnie zaskoczeni poziomem młodych osób.
Że wszyscy dzisiejsi uczestnicy, gratuluję im przede wszystkim, są dla mnie wygranymi.
Kolejny rok Z F. Jak oceniasz progres młodych ludzi?
Progres jest. Na pewno są super przygotowani, na pewno te poprzednie lata też im dały nauczkę, jak się przygotowywać, ale w tym roku też zrobiliśmy webinary przed igrzyskami. Ci, którzy, myślę, że można śmiało powiedzieć, że ci, którzy wzięli w nich aktywny udział, wyciągnęli z nich wnioski, e, dzisiaj są naprawdę dobrzy.